Witam serdecznie. <laughs> Tak oficjalnie trochę. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Karoliną i spotkaliśmy się dlatego, że ona pokonała sporą część tego spływu, który chciałbym zrobić na supie. I może tutaj być dla mnie źródłem cennym informacji. <laughs> Ale ja chciałbym tak trochę porozmawiać z tobą ogólnie na temat pływania na supie po rzece. Z tego powodu, że bardzo mi się podoba w ogóle ta forma aktywności. No ale może tak powiedz od samego początku, ile już czasu pływasz?
Dzień dobry w ogóle, cześć i czołem. <laughs> I tobie też cześć, <laughs> oficjalnie. Pływam, deskę mam od 2018 roku, no więc pływam 4 lata. <laughs>
Okej, 4 lata i głównie po jeziorze? Jak to się zaczęło u ciebie? Co cię w ogóle skłoniło do supa?
Tak.
Bo to jest taka aktywność, no powiedzmy, niepopularna jeszcze. Raczej coś nowego, powiedzmy, wchodzącego, nie?
Ja jestem takim trochę outsiderem <laughs> i takim oryginałem i szukałam po prostu takiego sportu dla siebie.
18.
Widziałam w mediach społecznościowych właśnie, że w Europie Zachodniej ten sport się fajnie rozwija, no i stwierdziłam, że to by było coś dla mnie, obcowanie z naturą, solo, <laughs> trochę można wyzwania.
Mhm. <laughs>
Ja tego nie zakładałam od samego początku jako pływanie po jeziorach i opalanie się, jak to jest bardzo często teraz praktykowane.
Mhm.
Tylko właśnie <laughs> docelowo chciałam robić na desce wyprawę, ale oczywiście to jest taki...
Okej.
O tym się po prostu nie mówi tak wszystkim od razu na dzień dobry, no bo kupiła sobie deskę i od razu chce nie wiadomo co robić. No ale ja od początku wiedziałam, że właśnie w tym kierunku chcę iść.
Okej. A powiedz mi, czyli od razu zakładałaś coś takiego, że to będą rzeki? Od razu wiedziałaś, tak? Że to będą spływy i tak dalej.
Tak.
Nie jakieś tam, bo można też zawodniczo jakoś tam sobie startować, można pływać.
Mhm.
No ja mam, powiem ci szczerze, że pływam może nawet szybciej trochę, może z rok przed tobą, tak mi się wydaje. Ale na rzece płynąłem może z 2 razy. Czyli takie wiesz, no ja akurat tutaj widzicie, jest jezioro, to jest to jezioro, na którym sobie pływam, trenuję. Ja głównie kupiłem supa, dlatego że ze względu na bliskość po prostu do wody, którą tutaj mam.
A po ile lat? 5 lat w sumie minęło, kiedy mi pierwsza myśl przeszła jakby, żeby jednak skorzystać z rzeki, w której jest w sumie dużo w Polsce i w sumie nie znam w ogóle Polski od strony rzeki.
No widzisz, bo ty się wywodzisz z żeglarstwa, więc jakby twoim naturalnym środowiskiem jest jezioro.
<laughs> No tak, tak.
A ja się, oczywiście sporty wodne, pływanie, wszystko jak najbardziej, natomiast jakby ja do supa przyszłam z biegania i to z biegania długich dystansów, więc mnie zawsze droga interesuje, a rzeka jest drogą.
Okej. Okej, okej.
<laughs> Rozumiesz?
Fajne, fajnie, nie? Podoba mi się to.
No i właśnie dlatego wiedziałam, i to z biegów ultra mi jakby też wiedziałam o swojej wytrzymałości i o tym, że się do tego nadaje, że ja się szybko regeneruję i że mogę sobie takie właśnie wyzwania fundować.
Mhm. Okej. Okej, okej.
<clears throat>
No i zaczęło się od razu nie poszłaś jakby na te twoje najdłuższe, powiedzmy, spływy, pływałaś sobie na krótsze jakieś odcinki, tak?
Nie. Tak, tak. No w ogóle najpierw zaczęłam, wiadomo, uczyć się pływać, różnych technik wiosłowania <clears throat> w różnych warunkach pogodowych, wietrze i fali na jeziorach.
Mhm.
Pływałam też na morzu.
Okej.
Pływałam w Bałtyku, ale w Niemczech. Jakoś tak, nie wiem, <laughs> jak jadę, zawsze biorę deskę nad morze, jak jadę latem, wiadomo, odpocząć i nigdy jeszcze jakoś nie miałam <laughs> okazji na niej popływać, bo zawsze jest milion innych rzeczy do robienia, natomiast w Niemczech byłam miesiąc i pływałam w zasadzie codziennie, także na morzu też jest super, na desce, <laughs> jak nie ma oczywiście jakiegoś dużego wiatru czy fali.
<laughs> No, no.
No, natomiast jeśli chodzi o rzekę, ja mieszkałam nad Wartą,
Mhm.
więc ta rzeka jakby była ciągle obecna w moim życiu, tam biegałam, chodziłam na spacery. Jakoś tak naturalnie mi to pływanie po rzece krótszych odcinków po Warcie wchodziło i przepraszam, przerwa techniczna.
Mhm. Spoko. <laughs> Czuj się swobodnie. <laughs>
Wieje trochę. I tak na takie dłuższe wyprawy zaczęłam się wypuszczać, kiedy ale śpiewają.
No.
<laughs> Zaczęłam się wypuszczać, kiedy była pandemia i był to taki w zasadzie jedyny sposób na przygodę.
<laughs>
To było też w czasie, kiedy były pozamykane lasy. Ja trochę na nielegalu pływałam po Warcie i zaczęłam sobie robić takie całodzienne wycieczki, na przykład z Poznania do Obornik albo krótsze z Puszczykówka do Poznania.
To jeden dzień, nie?
No i
Takie spływ. Ile to w ogóle?
40 kilometrów jest do Obornik, więc tak rekreacyjnie faktycznie jeden dzień, a tak od rana do 12 zwykle płynęłam z Puszczykówka, z tym, że to było naprawdę rekreacyjne, to znaczy musiała być przerwa na jedzonko, musiała być przerwa na opalanko,
Okej. Okej. <laughs>
Warta ma jakby tą przewagę, że ma fajny nurt, więc nawet jak odpoczywasz, to płyniesz.
Okej.
Przynajmniej tutaj na tym naszym odcinku szybszym.
Okej. A wiesz, z jaką prędkością można tam płynąć z nurtem? Jak tak nie ma jakiegoś wiatru, takiego powiedzmy hamującego?
Wiesz co, to zależy na którym odcinku, ale ogólnie płynie się.
Tak?
No.
A powiedz, no bo też nie powiedziałem chyba dokładnie, jakie zrobiłaś odległości, jakie rzeki przepłynęłaś, nie? Bo przepłynęłaś Wartę i jeszcze Noteć.
Tak. Noteć, tak. Noteć, która nie jest rzeką, tylko w zasadzie jest kanałem i systemem połączonych naczyń, czyli jezior. No i to było dużo trudniejsze. Tak jak ci wspominałam, Warta to była romantyczna przygoda latem po prostu, coś pięknego, zachody słońca, wschody, <laughs> sama przyjemność, tropiki, opalanko. A Noteć mnie tak.
To, co mnie czeka. <laughs>
A Noteć mnie przeczołgała totalnie, zła pogoda, wiatr, stojąca woda, zielenizna wszelka wodna, która zatrzymywała mnie w miejscu. No różne przygody były. Sztorm na jeziorze, który prawie mnie wywrócił, <laughs> że ledwo uszłam z życiem, a już na pewno z całym bagażem. <laughs>
O właśnie, właśnie, też jest generalnie ciekawe, jak się zapakować w sumie. I powiedz, bo to jest też fajne, bo powiedziałaś, że no bo ja mam do zrobienia powiedzmy 65 km dziennie przez 14 dni, to wtedy powinienem przepłynąć powiedzmy ten odcinek.
Tak.
I co jest fajne, bo większość osób jakby mówiła, że nie zrobię tego, a ty powiedziałaś, że to zrobię i już mi się z palcem w nosie i już mi się generalnie to podoba.
Z palcem w nosie. No skoro ja zrobiłam <laughs> połowę tej trasy, chyba mój najkrótszy odcinek, jaki przepłynęłam w ciągu dnia, to był ostatni odcinek i to było, ja nie wiem, coś około 30 kilometrów. Ja się strasznie nudziłam, no ale się umówiłam z kumplem na odbiór o pewnej godzinie, więc zrobiłam sobie chwilę jakieś plażowanko, kąpiele. Natomiast najdłuższy to był 70 chyba no 70 kilometrów i to płynęłam faktycznie chyba przez 11 godzin czy 12.
Mhm. Okej.
Tylko wiesz, wy będziecie mieć inną pogodę, będziesz miał raczej chłodno, to jest akurat do pracy mięśni fajna pogoda. Ja miałam upały po 30 stopni, wypijałam po 6,5 litra wody dziennie.
Mhm. Okej. A właśnie w ogóle jak to się, wiesz, z zaopatrzeniem takim, bo mówię, że część rzeczy miałaś, nie? Ale no wodę nie ten, nie?
Wodę nie i prąd, znaczy musiałam tankować wodę i prąd.
Jak?
I właśnie dlatego zaplanowałam sobie tak, że co drugi nocleg mniej więcej, żeby spać w jakiejś przystani i faktycznie to się sprawdzało.
Okej. Okej. Okej.
Wodę tankowałam też tak po prostu Zatrzymywałam się przy jakimś gospodarstwie i prosiłam o nalanie mi, czy tam sama sobie lałam wodę.
O, okej.
I to zwykle dostawałam dużo więcej. Obiad, owoce, kawę z ciastem.
Rozumiem.
<laughs> Tak.
Rozumiem.
Więc nie przejmuj się tym, że musisz mieć dużo na tym, bo na pewno dużo dostaniesz od ludzi.
Ale nocleg.
Ludzie są fantastyczni na trasie w ogóle.
A, super. <laughs> Będzie.
To jest chyba największy mój skarb, jaki przywiozłam z jednej i z drugiej wyprawy, to, że ludzie są dobrzy. Ja to powtarzam do znudzenia, są fantastyczni.
Okej. Okej, super. Dobrze to słyszeć generalnie, bo to nie jest to takie oczywiste.
Także wszyscy mi mówili, że ktoś cię tam, nie wiem, zaciuka <laughs> w ogóle gdzieś, znikniesz, przypadniesz, pokroją cię na kawałki.
<laughs>
Absolutnie nic z tych rzeczy. <laughs> Tylko samo dobro.
No, no ale no w sumie, ale zobacz, w sumie z drugiej strony, no popłynęłaś to sama, nie? W sumie to też nie jest takie, według mnie, no samemu sobie popłynąć przy takie wyzwanie, no powiem ci, że pełen szacunek, myślę. Ja generalnie płynę z kimś dla samego, wiesz, towarzystwa, dla samej logistyki, a ty zrobiłaś generalnie to bez problemu jakoś sobie.
No dziękuję, dziękuję bardzo.
<laughs> Spoko. Bez jakiegoś tam też wsparcia takiego, nie? Zewnętrznego.
Tak, i ja miałam obawy z tym związane, ale w ogóle nie takie, <laughs> jak wszyscy wokół mnie usiłowali mi to wtłoczyć do głowy, czyli że coś mi się stanie, albo czy się nie będę nudzić. Ja się strasznie cieszyłam na to, że będę sama sobie różne sprawy przemyślę. Jakby też takim nastawieniem ta wyprawa została zaplanowana, bo 2020 rok był dla mnie bardzo, bardzo trudnym rokiem <laughs> i w ogóle nie mówię tutaj o pandemii.
Mhm. Okej.
Pandemia to była w ogóle tam ledwo zauważalny podmuch, wiesz, zmarszczka na jeziorze.
Mhm.
Ja mam potężne fale życiowe i musiałam sobie z nimi poradzić i faktycznie ta wyprawa została zaplanowana jako taki czas ze sobą na przemyślenie tego wszystkiego.
Okej.
No i to był fantastyczny czas i uważam, że taki rodzaj samotni, taki rodzaj izolacji jest bardzo dobry, jeżeli się go fajnie potrafi wykorzystać, jeżeli się ma odwagę skonfrontować ze sobą, ze swoimi jasnymi, ciemnymi stronami, jeżeli da się szansę przepłynąć wszystkim uczuciom, jakie do człowieka przychodzą przez siebie, przyjrzeć im się, co nam robią.
Mhm. Mhm.
No, nie wraca się takim samym z takiej wyprawy.
<laughs> I też dobrze. <laughs> Jednak ta umiejętność zmiany jest kluczowa u człowieka i brakuje tej możliwości wglądu przy tych wszystkich social mediach i tym wszystkim, co cię otacza.
Tak.
Myślę, że to jest tak rzadkie, że wiele osób tego nigdy w życiu nie zazna.
Też mam takie wrażenie. W ogóle jesteśmy przebodźcowani. Nawet widzisz, ja tutaj przybiegłam do ciebie <laughs> Z mojego pędzącego życia, w którym oczywiście staram się znaleźć jakieś takie punkty wyciszenia i zwolnienia. Natomiast no tak w takich czasach żyjemy, tak nawet specjalnie nie jesteśmy, tego nie wybieramy, tylko to życie nas wybiera, tak? Musimy pracować, musimy ganiać z jednego końca miasta na drugi, mamy <laughs> do tego samochody, o które trzeba dbać.
Mhm.
Te samochody mają wypadki, trzeba je naprawiać, ciągle coś się dzieje. Mamy dzieci, mamy milion różnych dodatkowych bodźców, które jakby odrywają nas od nas samych, od tego, jakimi ludźmi jesteśmy w środku, co nas tworzy w ogóle.
Mhm, mhm. No, no jasne. Gdzieś się trochę w tym gubimy i kierunek jest jakby nie było coraz bardziej w tą stronę, nie? Zobaczymy, do którego momentu to będzie mogło dojść, no ale już jakby też się to obija w pewnym stopniu jakieś choroby chociażby cywilizacyjne i tak dalej, które nas dotyczą między innymi ze względu na ten pośpiech. No i jakby nie było brak kontaktu z naturą, czyli trochę wszystko dokładnie odwrotnie niż to, o czym mówimy, niż takie pływanie jest dokładnie przeciwieństwem tego wszystkiego, co nas otacza na co dzień chyba, nie?
Tak, właśnie. Dokładnie tak, ale dlatego właśnie chyba tak za tym tęsknimy, znaczy w sensie przynajmniej ja, nie wiem. Ale mam wrażenie, że ludzie, z którymi rozmawiam, też rozmawiałam o tej mojej wyprawie jednej, drugiej, jakby mają taką samą potrzebę, tylko jeszcze nie wiedzą, jak ją ugryźć, to znaczy jak do niej podejść, jak ją rozwiązać, jak ją zaspokoić w sobie.
Mhm, mhm.
No ale trzymam kciuki <laughs> za nich wszystkich, no bo to jest jednak droga, którą każdy jakby musi znaleźć dla siebie sam.
<laughs> No, no. Są takie aktywności. Ja myślę, że SUP jest akurat dla mnie taki bardzo, bardzo mocno wyciszający, ale też wspinaczka jest taka fajna, wspinaczkę lubię i też w naturze, jak da się zrobić, to jest coś takiego mega fajnego.
Ta wspinaczka jest spoko.
No, góry, wyjścia też, wiadomo, to jest coś też takiego, co by można tutaj do jednego trochę wrzucić pakietu.
Też.
Ale ja myślę, że też w ogóle sama taka forma tej aktywności z takim, bo ja chciałbym też to z dziećmi zrobić, nie? Ale taka możliwość biwakowania jednonocnego, nie?
Tak.
W czasie tego płynięcia w jakimś takim fajnym miejscu, to mnie jara.
Tak.
Jeszcze jeżeli byłaby taka opcja jakiejś wyspy albo coś tak jak na Wiśle są, to jest coś takiego mega fajnego.
Mhm.
I fajne jest to, co ty też mówiłaś, co robiłaś, czyli ta opcja, że tego jednak tą deskę jesteś w stanie <laughs> spuścić powietrze i włożyć ją do plecaka i możesz wsiąść w pociąg na przykład.
Tak.
I wrócić sobie pociągiem, przepłynąć kawałek.
No właśnie, wiesz, to można, wiesz, bo mnie ogranicza pociąg, bo jakby nie chcę nikomu zawracać sobą głowy, żeby ktoś mnie skądś odebrał, ale jeżeli się dogadasz, to ci mogą, wiesz, bliscy przyjaciele odebrać zewsząd i możesz sobie popłynąć i tak wyznaczyć drogę, jak po prostu tylko rzeka idzie.
Mhm.
I to nie musi być Warta, to może być każda rzeka i to jest po prostu fantastyczne w tym.
No, to jest mega fajne. A powiedz, gdzieś tam za granicą się udało coś popłynąć, albo myślisz o czymś takim?
Myślę. <laughs> Myślę, myślę.
<laughs> Byłem w Norwegii na przykład, nie?
<laughs>
I byłem w Norwegii, widziałem to, nie miałem deski, żeby spróbować popłynąć, ale jakbym miał deskę i te wyspy tam, po tych fiordach, tafla, meduzy w wodzie, to powiem ci, Skandynawia.
Tak. Tak, tylko że to jest fiord, tak, tylko że fiord to jest morze. Jakkolwiek by nie był jakąś tam zatoką, to ma jakby są prawa morza, jest duża fala, <laughs> znaczy bywa duża fala, bywają prądy, pływy.
Mhm.
I zmienna też pogoda norweska, taka <laughs> dosyć ostra, surowa, surowy klimat, więc to trzeba naprawdę się dobrze na taką wyprawę przygotować.
<laughs> No, ale jest, powiem ci, widoczki są niesamowite, nie?
Wiem, ja byłam, po prostu ja byłam, ja zjeździłam całą Skandynawię, więc tak, no tak, wrócić tam właśnie z deską albo myślę, że tam bym chyba raczej z kajakiem.
Kusi, nie? A myślisz?
Mimo wszystko.
Tak?
Mhm.
A co wolałbyś, kajak czy supa?
No wolałabym supę, bo ja nie cierpię siedzieć.
Sup, no właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi, że sup jest taka inna jest perspektywa w ogóle patrzenia na wodę jednak, nie?
<laughs>
I jednak cały czas się ruszasz trochę.
No właśnie to też mi wiesz co, w ogóle wszyscy jak płynę, czy ja płynę Notecią, czy płynę Wartą, to wszyscy: a nie bolą nogi, jak się tak stoi cały dzień? I tak krzyczą ci z brzegu wędkarze, wiesz, tacy spacerowicze i w ogóle.
No, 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 <laughs>
No nie stoję cały dzień, wiadomo, że siadam, czasem się kładę, schodzę z tej deski, ale ogólnie dla mnie wiosłowanie w pozycji siedzącej jakoś do mnie kompletnie nie przemawia, moje ciało jakby nie współpracuje <laughs> w tym rytmie, ja wolę stać, wolę zaangażować mięśnie tutaj korpusu i zupełnie inaczej mi się wtedy,
no, no. Tak, tak, tak. Więcej mięśni chyba w ogóle pracuje.
tak, takie jest to bardziej kompleksowy wysiłek.
Okej, okej, no. Bardzo mi się podoba, nie? Pod kątem stabilizacji, pod kątem tej pracy core, nie? I też obręcz barkowa trochę pracuje, co jest też fajne.
Tak.
A powiedz mi jeszcze jakieś takie, nie musisz oczywiście, chociaż jeszcze z takich miejscówek to ci powiem, że mi się zawsze marzyło, żeby na przykład gdzieś tam w Amsterdamie sobie się wyłożyć rano i sobie palnąć po tych kanałach.
Tak, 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 tak.
Mimo że słyszałem, że to nie jest najprzyjemniejsze generalnie miejsce, to miałbym jakąś taką misję, że chociaż tam 45 minut sobie gdzieś tam z rana, jak jeszcze nie ma ruchu, popłynąć, nie?
Mhm. No widzisz, to jest wszystko kwestia takiej kultury życia przy rzece jeszcze, bo mnie to też bardzo zaprzątnęło mi głowę właśnie jakby z tego powodu, że ubolewam po prostu ogromnie, że Poznań tak po macoszemu traktuje rzekę, traktuje Wartę, która jakby jest jego sercem, płynie przez, <laughs> jest po prostu takim krwioobiegiem. Zobacz sobie nawet na samej Warcie zostając, jak fajnie są zorganizowane miasta typu Gorzów,
Mhm. Tam jest promenada cała.
nie wiem, Mały Śrem, tak? Który jakby ta rzeka jest w mieście, są bulwary, po których się spaceruje, są jakieś knajpki, jakoś tak, nie wiem, jest Albo choćby Bydgoszcz, jak traktuje rzekę.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Nawet małe miejscowości, wioski, jak będziesz płynął Wartą, to zobaczysz, jakie są fajne miejsca do wypoczynku, do biwakowania. A w Poznaniu my nawet portu porządnego nie mamy, nie ma się gdzie zatrzymać.
No generalnie kiedyś jakieś tam stateczki pływały, nie?
Ale widziałeś, jak wygląda port, stary port w Poznaniu.
Który? W którym to jest miejscu?
No, naprzeciwko katedry. To na tej wysokości katedry.
Okej, okej, no to tam nic nie ma.
Tam nic nie ma. No to chodzi.
<laughs> Chociaż coś tam zrobili, jakieś tam takie.
Tam jest jakiś pływający pomost i w ogóle nic. Jak chciałam wyjść, żeby coś zjeść w Poznaniu, bo się uparłam, że zjem obiad w Poznaniu, to sobie w ogóle nie miałam żadnej kontuzji przez <laughs> całą wyprawę, a usiłując wyjść przy Polibudzie, tam są takie food trucki i tam, no nie, takie kontenery z jedzeniem.
No, no. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Jak chciałam, miałam zapotrzebowanie na mięso, chciałam burgera.
<laughs>
<laughs> No i tam sobie poczaskałam o kamienie, które są w rzece kostki, tam nie było jak wyjść.
No, no, no.
Do krwi.
Okej, okej.
<laughs> Więc tak sobie pomyślałam, matko, proszę, zawracamy?
Chodź, możemy w sumie zawrócić sobie. Możemy sobie powoli zawrócić.
Okej. Sobie pomyślałam właśnie, jak to jest, że w tak dużym mieście,
<laughs>
wiesz, nie ma portu, nie ma miejsca, nie ma przystani. Dlaczego nikt tutaj nie przypływa? Bo nie ma się gdzie zatrzymać.
No to też fakt, nie?
Zobacz Czerwonak, nad tą samą Wartą, kawałek dalej.
Mhm.
Można? Można.
Mhm, mhm.
Nie rozumiem.
No. Nie ma, nie ma. Kiedyś ta rzeka przecież płynęła przy samym Starym Rynku praktycznie, nie? Jakby popatrzeć tam stare koryto.
Tak, stare koryto, tak. Mhm.
No i było jakimś takim elementem nieodłącznym, myślę, handlu i tak dalej, nie? Że to taki już klimacik, myślę, był. Może nie jak w Amsterdamie, nie? Ale była częścią jakby miasta stricte rzeka. No i po tej powodzi jakieś tam, jak to się wycofało, to też trochę mniejszy już element zaczęła stanowić.
Tak.
A potem to ludzie po prostu, myślę, też zaczęli mniej korzystać ogólnie z jezior i z rzek i wszystkie takie ośrodki i takie centra, które się gdzieś tam znajdowały, to raczej
Ale zobacz, to wystarczyłoby jakiś fajny plan zagospodarowania terenów nad Wartą, żeby to było jakby kulturalne zagospodarowanie tych terenów.
podupadało, nie?
Na przykład puścić jakieś organizacje zajmujące się kulturą, jakiś plenerowy teatr, estradę postawić, zorganizować koncerty nad wodą, do tego fajne restauracje.
Mhm.
I zaczną przychodzić zupełnie inni ludzie nad Wartę niż w tej chwili przychodzą, tak? Z grillami przenośnymi, śmieciami, piwami w puszkach i to wszystko tam zostaje.
Mhm, mhm.
Jakby zmienić trochę target, nie?
No, no tak. Też mi się wydaje, że jest to możliwe, nie? Też mi się wydaje, że to jest jakby do zrobienia. No zobaczymy, może też tam trochę ludzie, którzy będą korzystać z tych supów, A jakby to poszło trochę na większą skalę, miałoby jakieś tam, wiesz, przełożenie.
Ale po Warcie supem pływam tylko ja.
No właśnie nie ma w ogóle.
<laughs> Na serio.
Wiem, wiem. Ja wiem, że tak jest, nie? Dlatego też mnie to z jednej strony interesuje, bo ja lubię robić takie rzeczy, które nie są ogólnie tak bardzo powszechne, nie?
No, witaj w klubie. <laughs>
<laughs> Więc może to będzie jakby jakaś taka zmiana, zobaczysz, za miną 2, 3, 4 lata i się okaże, że to te supy to jest taki sport, wiesz, jak kajak, nie?
Ja myślę, że będzie tak ze wszystkim, że coś jest modne, potem jest wielki boom, rośnie, rośnie fala zainteresowania, jest szczyt, jest boom i potem spokojnie opada.
Mhm.
Tak było z bieganiem, z różnymi sportami, więc jak się tak obserwuję, więc nie wiem, nie wiem.
Mhm, mhm.
No miejmy nadzieję.
Zobaczymy.
<laughs> Tak jest.
Czas pokaże, czas pokaże. A ja mam takie jeszcze pytanko, bo mówiłaś, że sobie nogi całe rozwaliłaś. Ja właśnie zastanawiałem się,
Skórę rozcięłam na kostkach, no bo wiadomo, że to jest kości skóra, nie? No nic strasznego.
bo ty, wiadomo, płynęłaś w sierpniu raz, no to to lightowo, nie? To płynęłaś na boso, nie?
Ja cały czas pływam na boso. Nawet jak w kwietniu pływam, to pływam na boso.
Ale teraz też pływasz na boso?
Tak. Bo ja...
Właśnie tu mam ten dylemat, nie?
Znaczy, dobra, no... Jestem w stanie płynąć, nie wiem, w jakichś trampkach czy lekkich adidasach na cienkiej podeszwie, takich bardziej nawet do siłowni, coś takiego, wiesz? Taki but do siłowni, mięciutka podeszwa, siateczka z góry, fajnie, takim czymś się fajnie pływa.
Mhm, mhm.
Ale ogólnie ja przez to zresztą wiesz, jaki to jest sport, że musisz czuć tą deskę, musisz wiedzieć, co się dzieje, musisz jakby wyczuwać stopą każdą, nie wiem, wibrację, uderzenie, cokolwiek, no bo jakby to decyduje <laughs> o tym, czy nie będziesz miał wywrotki, albo czy gdzieś się nie nabijesz na coś, nie przebijesz deski, więc jest to wszystko ważne i mi się dużo lepiej pływa na boso i w związku z tym pływam na boso.
Tak, tak, tak. No, chociaż ja ci powiem, że ja generalnie bardzo długo pływam na boso, ale jak teraz miałem pływać, to nie ma w ogóle możliwości w styczniu cisnąć na boso, więc myślałem już o jakichś kaloszach albo o czymś takim, nie?
Wiem o tym, no. A ja w styczniu nie pływam, <laughs> po prostu.
<laughs> No, chociaż.
Przepraszam za te chustki, ale mam tu kranik. <laughs>
<laughs> No, ale jakoś, żeby ten kontakt ze sprzętem teraz jakiś tam był w jakimś stopniu i żeby sobie co trochę, żeby te mięśnie powiedzmy popracowały, no to jednak nawet tutaj przy minusowych temperaturach mi się zdarza pływać, powiem ci.
No, są takie fajne skarpety neoprenowe i one też jakoś tam, powiedzmy, bo czujesz, a nie masz takiej twardej podeszwy i to też jakoś rozwiązuje sytuację, no ale to nie jest jakby, no...
Mhm.
Jakbym miała w styczniu płynąć, to pewnie bym z tego skorzystała jakoś, a <laughs> że mam wybór i po prostu zimą nie pływam, chociaż strasznie mnie kusiło w ogóle, żeby popływać sobie, jak śryż jest, wiesz, na rzece.
Mhm.
I tak sobie trochę się pobawić, polawirować pomiędzy tym.
Mhm, mhm. Mhm. Okej.
No, ale to nie w tym roku już chyba.
Okej. A nie wiem, czy cię spytałem, jakieś masz takie misje w planach? Takie konkretniejsze jak te dwie, które zrobiłaś?
Znaczy ja mam całą listę rzek <laughs> w głowie.
Którą chcesz zrobić, tak?
Tak, tak.
Ale tak się wciągnęłaś w to po przepłynięciu tamtych, czy...
Wiesz co, ja już wcześniej o tym myślałam, ale jakby Warta była takim sprawdzianem, czy to będzie to i to było absolutne potwierdzenie. No też mogła mnie z tego pomysłu <laughs> trochę wybić, bo naprawdę dostałam w kość, ale jak ja dostaję w kość, to jest dokładnie odwrotny aspekt, <laughs> więc wiesz jak jest.
<laughs> Mhm. Motywująco działa. <laughs>
A w ogóle Noteć to był plan awaryjny, wymyślony na ostatnią chwilę, bo no oczywiście kiedyś myślałam o tym, żeby dopełnić, domknąć tą pętlę Wielkopolski, wiadomo, Noteć, Warta, to jest tak zwana Wielka Pętla Wielkopolski.
Mhm.
Ale myślałam, że później, bo <laughs> ja miałam zaplanowany Bug.
Okej.
Ale miałam zaplanowany na koniec sierpnia. I wiesz co? I tak chodziłam z tym pomysłem w głowie i tak mówię, kurczę, coś mi nie pasuje. No coś, jakoś nie czuję do końca tego pomysłu, bo tam też trzeba by wszystko mieć ze sobą, tam nie ma przystani, dzika rzeka, zgłoszenia do Straży Granicznej, w którym miejscu jesteś, z którego miejsca wypływasz, ile masz w planach kilometrów.
No, no, no. Okej.
To jest naprawdę logistycznie duża rzecz. Ja nawet jakby byłam na to przygotowana, ale wiesz, tak wewnętrznie czułam, że kurczę, no nie czuję tego, intuicja taka, nie? Że tak coś mi haczy do tego pomysłu.
Mhm, mhm.
No i tak zwlekałam, zwlekałam, potem już było tak mało czasu, że mówię, kurczę, i tak nie zdążę, <laughs> więc zrobię Noteć.
Mhm, mhm.
I jak byłam na Noteci, to się zaczęło zamieszanie na granicy z Białorusią, bo ja chciałam oczywiście graniczny robić.
Mhm. Mhm, mhm.
No i to już wiedziałam, co mi nie pasowało. Coś czułam, wiesz, że <laughs> jakbym tam wylądowała, to po prostu by mnie zwinęli z tej rzeki i odstawili.
Okej, okej. Intuicja zadziałała.
Tak.
A Wisłę nie myślałaś?
Więc my też myślałam, jest w planach. <laughs> Tak, właśnie to jest, dlatego nie jest taka pierwsza.
Jest przepłynięta, nie? Generalnie.
<laughs>
<laughs> Okej, okej.
No ale Wartę zrobiłam pierwsza i to jest <laughs>
No, szacunek.
no fragment, ale zawsze.
W ogóle mam dużo.
Przede wszystkim solo. <laughs>
<laughs> No właśnie, właśnie, to jest też. Dużo mam jakichś też rozmów właśnie głównie z ciekawymi kobietami, nie? <laughs> Tak mi się trafia, nie?
Co zrobić? Kobiety są ciekawe. Po prostu.
No właśnie, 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 jakby no to ewidentnie potwierdzałoby to chociażby nawet statystycznie. <laughs> Przynajmniej w tych czasach może są bardziej ciekawe niż faceci. Okej, dobra, to powiedz może jeszcze tak pokrótce, bo gdzieś tam jesteś w social mediach, gdzie mogłyby cię osoby znaleźć, prześledzić twoją historię, zobaczyć, jak tam pływałaś.
O matka, ale to jest moja historia <laughs> też taka zwykła, pomieszana, bo ja to ja cała, więc jeśli macie ochotę, to możecie zajrzeć na Karolina in Motion na Instagramie. Tam mam w zapisanych relacjach I Wartę, Warta Trip się to nazywa, i Noteć, po prostu jako Noteć.
Mhm. Okej.
No i w historii z 2020 jest kilka fajnych filmików, znaczy dla mnie fajnych, bo mają wartość sentymentalną, ale mam nadzieję, że dla widzów postronnych też.
Mhm, mhm.
Moi znajomi śledzili mnie, kiedy płynęłam <laughs> i bardzo sobie chwalili, dziękowali mi za to, że fajnie się to oglądało, więc no nie wiem.
Ale codziennie nagrywałaś?
Tak, na Warcie miałam fajne warunki też pogodowe, więc było po prostu przepięknie. I był taki czas, że jakby wieczorem byłam w stanie zmontować ten filmik i wrzucić, nie?
A, okej, okej.
A na Noteci, jak ja walczyłam o przeżycie, to wieczorem po prostu chciałam tylko wszystko wysuszyć, coś zjeść i paść, nie?
Okej. <laughs> Spoko.
<laughs>
A miałaś po prostu zasięg też normalnie?
Wszędzie.
Wszędzie, okej.
No ja czasami jakiś tam słabszy, ale ogólnie w porządku.
Okej, okej. Dobra. Spoko, tutaj myślę skończymy, my sobie jeszcze pogadamy dalej. Oglądnijcie i zacznijcie pływać na supie, bo myślę, że to jest na tyle fajna aktywność i na tyle blisko natury, że naturalną jest odpowiedzią na nasze potrzeby obecne. Także do zobaczenia, pozdrawiam.